Inaczej wygląda rolnictwo w Stanach Zjednoczonych, a inaczej wygląda w Polsce. Grupa studentów z Teksasu odwiedziła Wyższą Szkołę Agrobiznesu w Łomży, aby dowiedzieć się, jak u nas wygląda rolnictwo. Panie rektorze, może na początek przypomni pan nam, jak zaczęła się współpraca pomiędzy Wyższą Szkołą Agrobiznesu a uczelnią teksańską.
Współpraca rozpoczęła się pięć lat temu od mojego wyjazdu do Teksasu, do tej uczelni, gdzie odbywałem tam staż, przebywałem tam ponad czternaście dni, między innymi na farmach i rozpocząłem współpracę z uczelnią. W Polsce pierwszą współpracę rozpoczęła pani Katarzyna Boczek z Centrum Doradztwa Rolniczego i jakby ta, jako że jesteśmy jedyną uczelnią rolniczą w województwie podlaskim, przenieśliśmy to współpracę na wschód, wobec czego po moim pobycie w Teksasie rozpoczęliśmy taką coroczną już wymianę studentów amerykańskich na praktyki do Polski i później studenci polscy wyjeżdżają na taką praktykę do Teksasu. Chodzi o to, żeby zacieśnić współpracę. Jest to taki, można powiedzieć, program realizowany bezpośrednio, czyli bez y, współpracy, bez jakichś tam większych projektów, tylko można powiedzieć współpraca bezpośrednia między y, partnerem, uczelnią teksańską, Texas A and M University. Ja dodam, że to jest to największa uczelnia na świecie kształcąca na kierunkach rolniczych. No i tutaj kilku partnerów z Polski, między innymi jest to Centrum Doradztwa Rolniczego, Polski Związek Producentów Roślin Zbożowych oraz Wyższa Szkoła Agrobiznesu. Tutaj w naszym lokalnym rynku wspiera też nas grupa Agrocentrum, czyli ci partnerzy zbudowali, można powiedzieć, bezpośrednio tą wymianę, która owocuje, gdzie dzisiaj przyjeżdża kolejna grupa, która zostanie, część osób w naszym regionie, część w innych regionach Polski, na miesięczną praktykę w gospodarstwach rolnych. W zależności od produkcji, to i będzie produkcja zwierzęca typu typu trzoda chlewna, czy typu krowy mleczne, czy też żywiec wołowy oraz drób, czy też produkcja roślinna. Także w zależności od zainteresowania żeśmy znaleźli stosowne farmy. I po takim miesiącu ci studenci wracają do Stanów, natomiast w sierpniu grupa studentów z Polski. Ja mówię studentów z Polski, bo są nie tylko z agrobiznesu z Łomży, ale też z innych uczelni, bo tutaj mamy, ta współpraca ma charakter otwarty. Zachęcamy innych do współpracy, inne uczelnie, jeżeli są, chcą jakby podjąć ten trud, to chętnie widzimy ich w naszym zespole. No i myślę, że jest to bardzo fajna promocja naszego regionu, naszego województwa, promocja Polski na, w Teksasie, bo tam już spo-, specjalna grupa powstała osób, które już były, one się, oni się organizują, corocznie robią spotkania, gdzie przedstawiają relacje, zapraszają władze uczelni, zapraszają władze regionu, nawet z tego co wiem, to i gubernatora Teksasu, żeby mógł zobaczyć, na czym polega właśnie ta współpraca i jak wygląda dzisiaj Polska, jak bardzo się zmieniła w ciągu tych trzydziestu ostatnich lat.
My name is Olivia Flores.
Nazywam się Olivia Flores, pochodzę z College Station w Teksasie.
I am from College Station, which is about an hour away from Houston, and I expect to learn more about agriculture.
To jest mniej więcej godzinę drogi z Houston. Mam nadzieję wiele się nauczyć tutaj w Polsce o rolnictwie.
I am working, I will be working with chickens, and so that is very different from what I'm used to.
Do tej pory za dużo nie miałem wspólnego z rolnictwem, także będzie to dla mnie duża niespodzianka, ale jestem na to gotowa, chociaż troszeczkę się boję.
I do not have an agricultural background, so it will be very different, but I'm excited to learn. My first impressions were there's no A C.
Pierwsze moje wrażenia właściwie są skierowane na brak klimatyzacji. My jesteśmy bardzo przyzwyczajeni do klimatyzacji w Stanach i w Teksasie jest bardzo gorąco, w związku z tym wszędzie klimatyzację mamy.
And in Texas, we are very used to the air conditioning and iced water and cold everything.
Także jak tutaj przyjechaliśmy, no to właściwie się roz, rozpływamy.
So that is very different and it's an adjustment, but it's very interesting to see how y'all are so used to it.
Natomiast jest to nowe doświadczenie i jestem na to gotowa.
We're, we feel like we're melting, and it's very interesting.
Nazywam się Gabriel Morris, studiuję na Uniwersytecie Texas A and M, pochodzę z Dallas, Texas.
Uh, my name's Gabrielle Morris, and I'm from Dallas, Texas. Uh, I study agricultural economics, and we're here on our study abroad with the T A L program through Texas A and M University.
Przyjechałem tutaj do Polski dowiedzieć się, jak wygląda rolnictwo.
Um, I would say that I was expecting, you know, the other side of the street driving, very uh, small towns.
Myślałem, że jak przyjadę do, do Polski, to te miasta będą bardzo małe, że może po innej stronie będzie ruch.
I wasn't expecting it to be so westernized.
Natomiast nie spodziewałem się, że Polska będzie tak, będzie wyglądała jak, jak Zachód.
I think that's about right. So my name is Shelby Sequist, and I am from Austin, Texas.
Nazywam się Shelby Sequist, przyjechałem z Austin w Teksasie i chciałbym zobaczyć, jak wygląda hodowla trzody chlewnej.
And from what I know I'm gonna do, I'm gonna be working with hog production.
Moje pierwsze wrażenia naprawdę bardzo świetne.
Um, it was very gorgeous, and I was very impressed with how friendly everyone was from Poland.
Jestem zaskoczona, jak ludzie są przyjaźni i jak czuję się komfortowo, prawie jak, jak w domu.
I think it really made me feel more welcome and more comfortable.
Mamy takie wymiana program już siedem lat jest ta. I jest, będzie dziesięć Polaków, młodych rolników będą w Teksasie i dziesięć tutaj będą w Polsce. Nasze studenty będą się nauczyć, jak jest to rolnictwo tutaj w Europie.
A bardzo jest ta najlepsza zima, lepiej zima, gdy my mamy w Teksasie, więcej wody macie i najlepsza pogoda jest tu. Na naszej stronie jest bardzo gorąco, źle woda mamy i nasze zimy nie tak ładnie tak macie tutaj. Jest to bardzo lepsze te zimy, może you know, więcej pierwszej klasy niż my mamy. A produkcja mleczna tutaj jest bardzo ważna u was tutaj. A, a wieprzowina jest dużo tutaj i na kurczaki jest też pierwsze miejsce na całym Europa. To jest bardzo ważne dla mnie, bo my też mamy takie produkcje, co też możemy się nauczyć samocie tutaj na tej stronie. Stany Zjednoczone nie wie wszystko. Jest to dużo, dużo jest to, taki kraj, ale świat jest mały. I to rolnictwo mogę mieć coś nauczyć na każdym, każdym kraju na całym świecie. So, co tutaj przyjadę i ja się nauczę i poznałem ludzie, troszkę po język się nauczyłem, tradycja, kultura. I ja myślę, że to też jest ważne.